Witam Was z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na rozpakowanie Samsunga Galaxy A siedem. Jest to już trzecia odsłona z serii A, która charakteryzowała się przede wszystkim tym, że smartfony, pomimo tego, że plasowały się w średniej półce cenowej, były naprawdę niebywale dobrze wykonane i mam nadzieję, że w A siedem również ten trend jest tutaj kontynuowany. Samo pudełko wygląda bardzo podobnie do tego, jakie było w przypadku A trzy oraz A pięć. Tak więc mamy tu do, do, do czynienia właśnie z takim niebieskim kolorem całego pudełka. Tutaj mamy oczywiście symbol A, no i tutaj taką siódemkę, która symbolizuje nam właśnie konkretny model. Z tyłu mamy również kilka informacji o tym urządzeniu, między innymi to, że ma szesnaście gigabajtów pamięci wewnętrznej, ekran Super AMOLED, tutaj właśnie jest pięć i pół cala, tak więc jest to całkiem duży ekran. Oczywiście mamy informację o wykonaniu z aluminium, mamy specjalny tryb selfie, ponieważ z przodu znajdziemy aparat właśnie o matrycy pięciu megapikseli, tak więc ten telefon naprawdę do selfie się bardzo dobrze nadaje. Oczywiście L T E, no i tutaj mamy Exynosa. Z tego co pamiętam w A trzy i A pięć mieliśmy do czynienia ze Snapdragonem czterysta bodajże. I tutaj właśnie mamy Exynosa. Z tego co widzę cztery rdzenie jeden i osiem gigaherca oraz cztery rdzenie jeden i trzy gigaherca, co razem daje nam osiem rdzeni. Ekran, tak jak Wam mówiłem, Full H D pięć i pół cala AMOLED, no i tylna kamera to jest trzynaście megapikseli. Dobra, tak więc przejdźmy sobie do samego rozpakowania. Model testowy, jaki do, jaki do mnie dotarł, jest w kolorze takim właśnie czarnym, co jest dla mnie do, ciekawym urozmaiceniem, ponieważ chciałem właśnie sprawdzić, jak seria A wygląda w kolorze czarnym i muszę przyznać, że pierwsze wrażenie jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. Przechodząc dalej, myślę, że tutaj nic specjalnie wyróżniającego się nie znajdziemy, raczej to jest taki standard dla Samsunga. Znajdziemy tutaj specjalny szpikulec do wyciągania tacki na kartę nano SIM, ponieważ tutaj nie mamy właśnie zdejmowalnej klapki, więc ta, taki element jest po prostu niezbędny. Mamy również instrukcję obsługi, podejrzewam, że wraz tutaj z jakąś kartą gwarancyjną, więc również nic specjalnego, raczej wszystko jest w dość taki sposób odchudzone. Mamy ładowarkę sieciową. Ładowarka sieciowa podejrzewam, że... A nie podejrzewam, myślałem, że dwa ampery, a tutaj mamy jeden i pięćdziesiąt pięć setnych ampera. Myślę, że do baterii dwa tysiące sześćset miliamperogodzin to w zupełności wystarczy. Oczywiście kabel micro U S B, tutaj nie mogło go zabraknąć, również taki standardowy, jak to zwykle bywa dla Samsunga, nic specjalnego.
Tak właśnie on wygląda. Podejrzewam, że jeden bądź jeden i dwie dziesiąte metra powinien on mieć. No i ostatnia rzecz, jaką tutaj znajdziemy, są słuchawki dokanałowe. Nie mają one tego kształtu, jaki znajdziemy wraz z Galaxy S sześć. To jest, to jest raczej taka poprzednia, standardowa wersja tych słuchawek. Tutaj numer tego produktu. Dokanałowe słuchawki również nic specjalnego. Przechodząc do samej A siedem, spróbujemy ją sobie oczywiście tutaj uruchomić. Muszę Wam powiedzieć, że ten telefon sprawia wrażenie na pewno bardzo dobrze wykonanego, ale to już to wrażenie miałem To wrażenie miałem już w przypadku testowania A trzy i A pięć, ale co mi się rzuciło od razu, to właśnie ten kolor czarny, który naprawdę genialnie wygląda w połączeniu z tymi fazowaniami na ramce i, i to naprawdę dość dobrze wygląda. No niestety widzę, że ekranu konfiguracyjnego tutaj nie ujrzę, więc ktoś po prostu, poprzedni tester przeszedł za mnie przez proces konfiguracji, więc tutaj jesteśmy bezpośrednio w systemie. Jest to, można powiedzieć, że jeszcze ta starsza odsłona nakładki TouchWiz, którą znajdziemy w Note cztery bądź w Galaxy S pięć. Tak więc tak to właśnie na razie wygląda. Co muszę Wam powiedzieć od razu, to na pewno to, że ekran jest dużo le-, lepiej po prostu odwzorowuje kolory w porównaniu do na przykład A pięć. To jest takie pierwsze wrażenie, jakie zauważyłem. No i również rozdzielczość Full H D wydaje mi się, że do pięciu i pół cala jest tutaj niezbędna i na razie czcionki wygla-, wyglądają dość ostro. Dobra, tak więc myślę, że w samym rozpakowaniu Galaxy A siedem to będzie na tyle. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.